Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. piątego sierpnia dwa tysiące czternastego roku przyjechaliśmy setki, tysiące kilometrów, żeby tutaj oto w tej rekonstrukcji wydarzeń brać udział w Bytomie Odrzańskim. Tutaj ja jako producent filmu oraz koledzy się przedstawią.
Sergeant Randall, Canadian volunteer, Kentucky, Texas.
Alan Gurban, wydarzenia.
Krzysztof Bachowski, pomocnik scenarzysty.
I witamy serdecznie. I co panów skłoniło, zadaję te pytanie, żeby tutaj, y, wziąć udział w tym filmu? Dlaczego panowie wybrali tą scenerię tutaj w tych żacholeckich lasach?
My great grandfather fought in the World War Two, and also I have a huge passion for military.
Bardzo mi się podoba.
Dobrze, proszę, proszę.
A, e, pieniądze, pasja, piękne kobiety. Trzy razy P.
O. Tak widzę, panowie przyjechali. Czy jutro też panowie wezmą udział w planie filmowym? Czy podobało się bardzo? Przede wszystkim te wysokie garze, czy, yy, które ten numer do Paryża, który przejdzie jutro na wasze konto, będzie was satysfakcjonował?
Może starczy na nowy komplet opon do S L S-a, ale jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem.
Nie.
Ja mam zamiar przyjść, chyba że nocny melanż mnie zbyt poniesie i nie wstanę rano. Dziękuję.
Dziękuję. Kolejne wiadomości o dwudziestej drugiej. Do usłyszenia z Żacholeckiego Lasu dla wiadomości Janusz Stefańczak.